Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Magda, jest ze mną Piotruś i dzisiaj zaczniemy z naszą przygodę z Randonauticą. No, oglądaliśmy się strasznie ciekawe i e, w sumie tak nas coś naszło na to, żeby faktycznie samemu pójść i poeksplorować. I jestem ciekawa, co uda nam się znaleźć, bo w sumie w mojej okolicy mieszkam od dziecka i ja dokładnie wiem, co tu jest. Ale może akurat uda się coś ciekawego znaleźć. Jeszcze, jeszcze nie ogarniałam apki tak bardzo, tylko obejrzałam ten poradnik, który nagrał, strasznie ciekawy. Apka jest na telefonie Piotrka i e, gdzie się da, dojedziemy samochodem, a gdzie się nie będzie dało, to po prostu pójdziemy z buta. Okej, pełna profeska.
Tak.
No dawaj, Piotrusiu.
Co mam klikać?
Czyli tak, mamy anomalii to było, że no, anomalia, jeśli chodzi o te tam numereczki, atraktor to tam, gdzie jest ich dużo, a void tam, gdzie ich w ogóle nie ma, więc może damy na atraktor, co ty na to?
Gdzie, gdzie jest dużo, a nie anomalie?
E, e, anomalia to jest... No.
Dobra, tak, to tak.
No. Teraz choose your... To te Anu mówił, żeby, żeby klikać. No, świetnie nam idzie. E, dobra, to teraz na czymś, na czymś takim spooky się skup.
A.
Okej, coś mamy.
Tak.
No.
Dobra.
Okej. Więc gdzie nas... Gdzieś przy Krznie. Dobra.
Dobra, to pojedź.
Gdzieś niedaleko tamy, więc podjedźmy może w okolice...
A tu podjedziemy. To na tę drogę potem podjedziemy.
Dobra. Pierwszy punkt znajdował się na osiedlu domków jednorodzinnych niedaleko rzeki Krzny. Teraz, moi drodzy, jedziemy koło naszej uczelni.
Co?
A trzeba tu gdzieś zaparkować, bo...
Tak, ale zobacz, tu na razie są wszędzie domy po lewej.
Ano. Czyli trafiliśmy w sumie na prywatne posesje na razie. Okazało się, że akurat działka, do której mieliśmy dojechać, była pusta i nieogrodzona, więc w sumie mogliśmy wejść. To dojechaliśmy na miejsce. Tu jest tak jakby jedyna przerwa pomiędzy domami. I jesteśmy gdzieś nad rzeką Krzną, więc... Piotrusiu, masz coś do powiedzenia?
Tak, wybieram nóżki.
Okej, to jest takie gunwo. Właśnie przed chwilą poparzyła mnie w ramię pokrzywa. W ramię. Mam nadzieję, że to nie jest czyjaś działka. No ale to nie są Stany. Tutaj za trespassing nie dostaniemy kulki w łeb. Najwyżej ktoś na nas nakrzyczy. Biorąc pod uwagę, że tu jest takie jakby obniżenie, to tam płynie rzeka. Tak sądzę.
No, jesteśmy nad rzeczką. Opodal krzaczka. I to tu?
Trochę w lewo.
Trochę w lewo. Tylko że tam to jest już na pewno czyjeś, wiesz, bo...
Albo to fotele. O.
<laughs> To jest kanapa, nie fotel.
No, no, no.
Nie, ale urokliwie tu jest. Okej, więc... Stój. Tak więc to jest pierwsze wskazanie. Mamy krzynę.
Swój własny dostęp do krzny? Tak.
I, I tutaj ktoś postawił kanapę. Przy kanapie są puszki oraz butelki, więc to chyba dość urocze miejsce. Miało być creepy.
Tak, o tej porze na pewno będzie creepy.
No, jest bardzo, bardzo słońce świeci. Tam są, moi drodzy, łąki, jest oczyszczalnia ścieków i jest zakład y, tych. Ciepło robią dla ludzi, w sensie... O. Okej, tak więc nasze pierwsze miejsce już mamy za sobą. I w sumie jedyna dziwna rzecz, jaką tam znaleźliśmy, to to była ta kanapa nad rzeką. No ale z drugiej strony, wiecie, jest lato. Fajnie tak sobie posiedzieć nad rzeczką, wypić piwo. Ja nie widziałam w tym nic za bardzo spooky. Jedyne co to ten, buty mi się, o... Jakieś gunwo mi się naczepnęło. No i zaraz zobaczymy, jakie będzie nasze kolejne miejsce. W sumie jestem dość ciekawa. Mogło nas zaprowadzić gdzieś, gdzie nie ma nic, a tu przynajmniej była kanapa. A co ty, ty o tym sądzisz, Piotrusiu?
Rzucam gunwę z buta.
Okej, więc e, pogrzebałam w opcjach i ustawiłam trochę większe pole na dziesięć kilometrów. Dobra.
Dobra, traktor.
No, możesz wziąć traktor.
A no, ta?
Tak.
Ta, teraz się skup.
Skup się na czymś creepy.
Ta, no, już się skupiam. No, możesz, o.
Okej, coś mamy.
dwieście sześć metrów to ma szerokości.
Okej. Gdzie to jest? U, przy Ortelu. Aż tak daleko.
Daleko?
No, Ortel jest dość daleko. Szukamy czegoś innego, czy jedziemy?
Nie, no jak chcesz, możemy pojechać. Chcesz?
Ja bym gdzieś w okolicach Białej wzięła jednak, wiesz?
No to może pięć kilometrów.
Dobrze, to ustaw pięć kilometrów i wylosujemy jeszcze raz.
Mm.
Skup się jeszcze raz.
Ojej, skupiam się.
Uff, ale gorąco.
Masz.
Dobra, skupiam się na czymś creepy.
No jest, masz. cztery kilometry prawie.
Znowu gdzieś nad rzeką?
Nie. Czy blisko rzeki, ale nie.
Okej. Dobra, no to jedziemy. No to w drogę. Kolejne miejsce było albo w lasku, albo na pastwisku nieopodal wsi Czosnówka, która leży blisko Białej. Tak teraz, kiedy o tym myślę, to najprawdopodobniej chodziło po prostu o stado krów, które pasło się właśnie mniej więcej w tym miejscu, które pokazywała nam aplikacja. Dojechaliśmy na miejsce.
Nie dojechaliśmy.
Znaczy, pff, tam gdzie możemy dojechać, dojechaliśmy. Ale jeszcze musimy troszkę przejść. Okej, prowadź wodzu. Ale muszę powiedzieć, że to miejsce jest dość urocze. W sensie, wiecie, lasek. A oczywiście śmieci, no bo to Polska. Może jakieś grzyby się uda znaleźć. Akurat te lasy są dość grzybne tutaj. Wiem, bo lubię chodzić i zbierać grzyby. Żeby, wiesz, się nie, nie gibała kamera, nie? Także jesteśmy już na rozstaju dróg. Tam jest ładniej, bo jest las, ale droga nasza wiedzie tam.
Tam?
Dramatyczne zbliżenie.
Tak?
Nie, ja je zrobię spokojnie.
Tu jest zbliżenie jakieś.
Dobra, to idziemy. Jest ładnie, jeju. Ja nawet nie wiedziałam, że w okolicach Białej są takie fajne miejsca.
Ja okolice Białej znam. Także zobaczymy, co możemy znaleźć.
Pieprzaj, nagrywasz to?
Tak.
O ty.
<laughs> No co, to jeszcze powycinasz. O, nie wiedziałem, że tak pięknie.
Piotrek!
Ja takiego głosu nie mam. O, eleczka w kółeczku. Pójdę przodem, jakby się załamało, to ty będziesz uciekała, nie?
Nie.
Wypchnąć.
Ty, to pokazuje tą tamę mniej więcej, wiesz?
Tak? A nie pokazuję za tam?
No zero metrów. What the fuck.
No właśnie. To tam pokazuję.
W tym polu?
No tu masz ścieżkę jakąś.
Okej, więc przeszliśmy spory kawałek, bo aż stamtąd, gdzie widzicie tą niebieską tamę, a nawet dalej, bo samochód stoi gdzieś tam. Doszliśmy aż tutaj. Punkt jest gdzieś w lesie, ale trafiliśmy na drut kolczasty. Więc wracamy i szukamy jeszcze jakiejś innej lokacji. Okej, moi drodzy, jesteśmy w najbardziej przerażającym miejscu w naszej okolicy, czyli przed Wordem. Tak, zarówno ja, jak i Piotruś zdawaliśmy prawo jazdy właśnie w tym miejscu. Na szczęście Piotrkowi udało się za pierwszym razem, a mi dopiero za drugim, ale wejdź mi na jeden kilometr.
No to czekaj. Albo dobra, zrestartuj.
No. To już będzie nasza ostatnia wyprawa, ponieważ jest mega gorąco. O, jeszcze muszę te okulary nosić. O, jak ja nie lubię. Jak ty wytrzymujesz w okularach?
Nie wyglądam przystojnie?
Się pytam, jak wytrzymujesz w okularach, a nie jak w nich wyglądasz, lalusiu.
<laughs>
Okej, mamy, mamy ostatnią lokalizację już zaznaczoną. Jest to dość niedaleko, więc idziemy z buta.
Stąd?
No stąd. Także zaczy- zaczynamy ostatnią część naszej przygody. Czy jesteś podekscytowany?
Oczywiście, że nie.
Wiesz co, Piotrek, nie odzywam się do ciebie już dzisiaj.
<laughs> Oczywiście, że jestem.
No. I to rozumiem.
O jest.
Ten, podejście to podstawa, mordo.
Tak, tak, wiadomo.
Zobaczcie, jakie to miejsce jest straszne. Dziwię się, że Randonautica nam nie pokazała właśnie tego miejsca. Bo tu jest naprawdę strasznie.
Aha.
No. Ja z nerwów prawie tu zwymiotowałam.
Mhm.
To zapewne jest...
Pamiętam, bo na mnie wymiotowała.
Ale ciebie nie było przy tym, jak ja zdawałam prawkę, jeszcze mnie nie znałeś. Hmm, jak tu ładnie. Jest, jest niedziela, dlatego tu jest pusto.
Tak?
No.
Raczej, bo nasze miasto jest w żółtej strefie i boję się wychodzić.
Już nie jest w żółtej strefie.
Jest, nie przyjeżdżajcie tu.
Nie zesraj się. Daleko jeszcze? A pokaż, jak ci pokazuję ten.
Pokazuje mi strzałkę gdzieś w bok, może mi pokazuje. Ale to w tą stronę, bo tędy idzie droga. O Jezu, jaka górka piachu!
Okej.
To może to!
Na pewno.
Aha.
<laughs> O, patrz, patrz, purchawki. To na pewno chodzi o purchawki. Zademonstruję wam działanie purchawek. Nagrywaj to.
No Jezu, tutaj. Dobra, weź, bo się otruję. I tak nie nagrałem tego.
Serio?
Nie wiem, nie patrzę.
Dobra, to jeszcze raz.
No weź, daj spokój.
Purchawki. Ujęcie drugie.
Oj.
No, nagrywasz?
No, nagrywam.
O, tu są jakieś starsze.
No.
O, dobra.
<laughs> To tędy.
Tutaj. Tak.
<laughs> Noż cholera duża jest.
Swoją drogą, stój.
Co?
Spójrzcie, jaką mam ładną bluzkę. Ej, jak ty nagrywasz? Piotrek.
Ty cholero, tak?
Ja cię zamorduję.
Dobra, bo tu pajęczyna mnie zdezintegrowała. Kur...
Wyrażaj się.
No bo mam wszędzie ją.
Dobrze, nie... Dobra, więc widzicie tą oto bluzkę?
Gdzie?
To jest bluzka, którą rok temu dostałam na Gamescomie. Jest to e, ten z gry Czarnobylit.
Mhm.
Polskiej produkcji mordy. No, brzydki palec, brzydki.
Ja pokazywałem na fajne drzewko.
Tak, faka, pokazywałeś, tylko że nie tym palcem, bo tak będzie straszne.
Tak, jak można pokazać faka nie tym palcem.
Jesteśmy niedaleko, prawie sześćdziesiąt metrów.
Ale ładnie pachnie. Mm.
No, oczyszczalni ścieków gdzieś tu masz blisko.
No ja mówię, że ładnie pachnie. Wiem, co tutaj jest, bo ładnie pachnie. Czy jakbym w gnojownik wszedł. Aż mi się młode czasy przypominają na wsi. Mm.
To czujesz się jak w domu.
Nie no. No, fajnie było.
No, to jest jakaś studzienka, tak jakby.
Pokazałem dobrze?
Mhm, świetnie. dziesięć metrów. Moi drodzy, w końcu nie jesteśmy na terenie prywatnym, tylko jesteśmy...
Nie, nie.
O, dobra, wibruje mi, więc to gdzieś tutaj. Dobra, jesteśmy na łąkach. Rosną tutaj badyle. Gdzieś tutaj, w okolicy najbliższych kilku metrów musimy coś znaleźć. Ale oprócz smrodu z oczyszczalni, która jest tam gdzieś, o, przy rzece, to w sumie...
Tak.
Dobra, wejdę jeszcze w krzaki może. Kurna, ej Piotrek.
Mm.
Ty, tu serio coś jest. Krzyż, czaisz? Ale jaja.
No, czekaj. Zakryję go palcem.
Nie, tylko spróbuj. Ej, w końcu coś znaleźliśmy.
A. Dobra.
Ty. Ej, tu są nawet znicze.
Ładne mam dłonie.
Piotrek!
No co już, idę.
Jesteś okropny. Ej, patrzcie. Widzicie? Krzyż.
Tak.
Są, są kwiaty. Jest.
Tak, dotykaj wszystko.
Oj, no przecież... Au. Coś mnie ugryzło.
Mhm.
Jest znicz. I ten znicz był zapalony, bo jest, kurde, patrzcie. Złoty dwadzieścia kosztował. Uchwyć to, Piotrek.
Co, złoty dwadzieścia uchwycić?
Złoty dwadzieścia. Tam leży kolejny znicz. Ale jaja.
Ale pan na no, no.
Jeszcze jest taki malutki.
O, pajęczyna masz. Pająk po tobie chodzi.
A!
Stój.
Zabierz go. Dziękuję.
Chyba. Najwyżej ci wszedł we włosy.
Ty, ale naj, naj, znaczy najgorsze. Strasznie dużo tu ślimaków, to po pierwsze. Ugh. Nie ma żadnej tabliczki. W sensie... Wątpię, żeby to był grób, bo to jest, jakby nie patrzeć, kurde, środek łąki. I to nieopodal oczyszczalni ścieków.
Tak, na pewno wypił wodę, zatruł się i umarł w tym miejscu.
Nie no, ale serio. Ale weź tak nagrywaj, żeby kurde było widać, Piotrek, jesteś beznadziejny.
No nagrywałem, że było widać.
Tak, więc tu jest krzyż.
Zrobiłem, tak?
Jest jakaś tablica, znaczy tablica. Nie wiem, jakby to nazwać, podmurówka? Nie mam pojęcia. Mamy znicze. Tam dalej też leży jeszcze jeden znicz.
Chudzie.
Mamy jakieś kwiatki sztuczne, ale nie ma, nie ma ani Jezuska tutaj, ani nie ma też żadnej tabliczki, która by mówiła, na, na czyją pamiątkę jest ten krzyż postawiony. Jeszcze widzicie, tutaj dosłownie są takie krzaki, szuwary, takie nie wiadomo co. Znaczy kiedyś mi coś mama mówiła, że, że podobno kogoś tam kropnęli tutaj. Albo skrzywdzili jakąś dziewczynę. Może to z tej okazji.
Kropnęli.
No chcę powiedzieć tak, żeby mi demonetyzacji nie dali, nie? Na...
Gwałt to jest demonetyzacja? Dobra, zrobisz pip, pip zrobisz.
Zaraz tobie zrobię pip. Durny.
Wiesz, robienie pipa to jest prosta rzecz.
Po, po, pochodźmy może jeszcze tutaj trochę i może, może tą tabliczkę się uda znaleźć. Ja jeszcze poszukam w necie i jak coś znajdę, to najwyżej wam wstawię aktualizację.
Tak, będzie. Hej, to Magda z przyszłości.
Zamknij się, Piotrek, jesteś okropny. Tak, tu jest kolejny znicz gdzieś, w sensie wkład od znicza.
Butelki, wow.
No butelki, ja myślę, że tu, tu chlają, to wiadomo.
To chyba duch pił.
Tak więc tu jest, tu jest kolejny znicz, ale kurde, nie wiem od jak dawna nie ma tej tabliczki, bo gdyby nie było jej od niedawna, no to hipotetycznie, wiecie, to by było do znalezienia, ale jeżeli nie ma jej dłużej, no to kurde. Ale skoro przychodzą tu ludzie i, i, i stawiają tu znicze, to musi oznaczać, że tutaj no, ktoś pielęgnuje w jakiś sposób to miejsce, nie? Ja myślę, że moglibyśmy się tu wybrać w okolicach Święta Zmarłych.
Postawić znicz.
Ech, niekoniecznie, ale zobaczyć, czy coś nowego się pojawiło, bo... Dobra, e... o, tam widzę... Tam widzę jakieś, jakieś, jakieś podmurówki czy coś. Pójdźmy tam. Może tam coś znajdziemy. A, właśnie wlazłam w pajęczynę! Tu jest, tu jest jakiś taki coś. Jakiś taki, no, jakby, jakby dróżka murowana. Czy coś w tym stylu. Ogólnie to tam chyba jest oczyszczalnia ścieków. Minimalne ślady cywilizacji. Mamy jabłonkę.
O, caterpillar coś robią, fajnie. Ścieki powiększają. O je.
Mamy jabłonkę. I tam dalej też są jakieś, jakieś, jakieś cosie.
To fajnie wygląda. Idziesz pierwszy?
Idę pierwsza.
Zdejmujesz pajęczyny.
Tak, zdejmuję pajęczyny.
No, dziękuję.
Jaka to wielkomyślna.
O, ktoś tu robił ognisko. No ciekawe miejsce, muszę wam powiedzieć, nam pokazała Randonautica. Dobrze, chociaż że jedno takie w miarę ciekawe.
O, to chyba musiało stać, wiesz? Te słupy. Na górze mają jakieś te osłony przeciwdeszczowe.
No faktycznie. Warka. No cóż, o, tutaj też coś jest.
O, te, lód jest. Ktoś tu drinki robił.
<laughs> A tutaj widzę jakby rozwalone koło od, od, od rolek. Czy czegoś w tym stylu. Proszę bardzo, moi drodzy, na bogato. Co my tu mamy? Jack Daniels. Tak, więc znaleźliśmy dzisiaj grób, e, miejsce libacji alkoholowych. Dziwne, że tego miejsca libacji alkoholowych nie znam. No ale cóż. Człowiek uczy się przez całe życie, czyż nie?
Widzisz?
No.
Kabel chyba ktoś znalazł, rozciął, wyci wyciągnął miedź i poszedł ze sprzedał.
No wiesz. Każdy ma jakieś hobby, nie? Tu widzimy prowizoryczny śmietnik <coughs> z jakiejś studzienki czy innego szajsu.
Tak. To jest krąg.
Ale... Co?
To jest krąg.
Jaki krąg?
Z tego się robi te studnie.
Aha. Może tu była studnia kiedyś. Dobra, jeszcze chodźmy tutaj, bo tu też coś jest.
O, duszki. Oh yeah.
Duszki, ale nie keczupkowe.
To fuj, ble.
No, fuj ble. O, Holender, jestem cała w pajęczynie. Fuja. Proszę to ze mnie ściągnąć, panie Piotr.
Co? Fuja, nie dotknę się. Ohydne, fuj. Tu trupy chyba w tym są.
Oj, dupa.
Już ściągnąłem czy jeszcze?
To już. Okej, tu jest jakieś...
O, patrz Magda, nagraj to.
Co to? No, ohydek. Dobra, ale myślę, że warto jakieś podsumowanie nagrać.
Tak.
Więc yy, chodźmy w to, to miejsce.
Białe nie ma nic ciekawego, nie przyjeżdżaj.
Znaleźliśmy jeszcze tak jakby krzaczek pomidorków. Ciekawe.
No tu rosną, tam rosną.
Bardzo ciekawe. No i nic, dobra, podsumowanie. Siadaj, Piotrze.
Ojeju.
Ty, ty,
Co? Papieros.
Kurna, przez... Ej, przestraszyłam się, patrzcie na to. Nie, w sensie, bo to są te, wiecie, naklejki z papierosów, nie? Że palenie papierosów powoduje i, i to jest chyba ten poroniony płód. Z tej paczki papierosów, na której jest napisane po białorusku albo po rosyjsku, bo u nas na pewno sporo jest kontrabandy, mieszkam w końcu niedaleko granicy.
Nie, miertwa narodzia nas... Trzy, to jest miękki znak. Nie umiem, nie umiem, umiem tylko czytać. E, czytać nic poza tym. Ale to najprawdopodobniej e, oznacza martwe narodzenie, czyli chyba poronienie. No i podsumowanko. Piotruniu, siądź koło mnie, proszę.
O Jezu. Dobra.
No weź, dodaj trochę walorów do tego filmu. Więc to była nasza pierwsza przygoda z Randonautiką. W sumie to zrobiłam to po to, żeby się trochę oderwać, bo niestety wczoraj, e, wczoraj był pogrzeb mojej cioci, z którą może teraz nie miałam zbyt wiele, mm, bo zbyt wiele, no wiecie, wspólnych chwil, bo po prostu ona powoli zapomina, kim jest i no, no nie, nie miała pojęcia, kim ja jestem. Już mojego taty, czyli swojego brata też nie kojarzyła, więc no, smutno trochę. Więc żeby się oderwać, pojechaliśmy i co znaleźliśmy? Znaleźliśmy grób. No i miejsce spotkań, e, wybaczcie, wszystko mnie swędzi, mnie komary pokąsały. I miejsce...
O, tu mrowisko jest.
Zajebiście. I miejsce spotkań e, lokalnej żulerii najprawdopodobniej, łącznie z miejscem na palenie ognisk. Więc to chyba byłoby na tyle. Co sądzicie? Ja szczerze mówiąc dalej nie jestem przekonana. A właśnie, właśnie, właśnie. Miałam powiedzieć, co ja sądzę w sumie o Randonautice. Moim zdaniem to jest po prostu efekt potwierdzenia. W tym sensie, Piotruniu, nie widać cię w kadrze.
A muszę?
Musisz.
Dobra, czekaj.
Jesteś taki przystojny, wiesz.
Okej, dobra, czekaj, mordo.
Efekt potwierdzenia, czyli chodzi mi o to, że my nastawiamy się, żeby znaleźć coś, coś konkretnego w jakimś totalnie randomowym miejscu. No nam się udało znaleźć w pierwszym miejscu tą kanapę, w drugim w sumie stado krów, a w trzecim no coś faktycznie ciekawego, czyli grób, nie? Chyba grób, albo jakiś taki po prostu pomnik pamiątkowy. Ja jeszcze poszukam w necie i może znajdę. Potrzymaj, bo już mnie, rączka mnie boli, ja mam jeszcze parę rzeczy do powiedzenia. <coughs> O, Boże, Piotr.
O. Ro rotation trzysta sześćdziesiąt stopation.
Tak, może następnym razem, bo nie wykluczam, że jeszcze czasami będziemy robili e, takie wypady, to może jakiegoś e, gimballa kupimy.
Będę się patrzył prosto, będę się patrzył prosto w obiektyw, to będę ten o, widzów.
Daj mi skończyć, proszę.
No.
E, a jako że jestem z Piotrkiem tutaj, więc chciałam wam powiedzieć, że może w przyszłym tygodniu uda nam się nagrać kilka odcinków e, Legacy Challenge. Jesteś zadowolony z tego?
Tak, bardzo, bardzo.
Już się stęskniłeś za Piotrem i, i Majrą i e, ich dziećmi, których imion nie pamiętam, czyż nie?
Tak, na pewno. Nawet nie pamiętałem ich imion, także no spoko.
No właśnie. Piotr, zapomniałeś?
To Piotera? Chyba mnie swędzi, muszę to jedną ręką się po prostu.
Dobra, więc kończymy. I cóż, do zobaczenia.
Moja ręka, widzicie?
Piotrek, ja mówię w tej chwili.
Do zobaczenia już niedługo w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że wtedy już będę miała soczewki kontaktowe i będę wyglądała jak człowiek. Więc pa, pa.
Czy ja nie wyglądam, papa?
Do zobaczenia i cześć!